Paradoks polega na tym, że im silniejsza jest kobieta na zewnątrz, tym bardziej bezradna jest jej wewnętrzna dziewczynka i tym większa tęsknota za dominującym macho, którego silna kobieta nie może zaakceptować. Cześć, witam Cię na moim kanale poświęconym relacjom z sobą i z innymi ludźmi. Ja nazywam się Kamila Kaźmierczak i dzisiaj będę mówić o problemie, jaki mają kobiety w relacjach z mężczyznami, zwłaszcza pewien rodzaj kobiet. Będę się opierać na książce, która jak niewiele innych pozycji, na które trafiłam, tłumaczy, dlaczego niektóre kobiety tęsknią za macho, a odrzucają tak zwanych miłych mężczyzn. Lubię tę książkę, lubię do niej wracać, bo podnosi temat, który nosi w sercu wiele kobiet. Maja Storch sama pisze, że napisała tę książkę dla wszystkich współczesnych kobiet, które przeżywają dylemat silnej kobiety, a dylemat ten polega na tym, że ów kobiety pragną bliskiej relacji z mężczyzną, ale nie wiedzą same, czy szukają kogoś silniejszego, na kim będą mogły się oprzeć, czy kogoś, kto się podporządkuje ich sile. Z jednej strony tęsknią za mężczyzną, który nie przestraszy się ich pewności siebie, potraktuje je jak kobiety, zaopiekuje się, a z drugiej odczuwają niezadowolenie, kiedy to pragnienie choć na chwilę dochodzi do głosu. Autorka cytuje tekst Camili Pagli, dającej Madonnę jako przykład. Madonna uosabia romantyczny dylemat silnej kobiety, która szuka mężczyzny, ale nie jest pewna, czy pragnie tyrana, czy niewolnika. Jest niebezpieczna jak tygrysica w rui, musi się poddać, ale gotowa jest zabić tego, kto ją zdobył. Silna kobieta, czyli kto? Kto to tak naprawdę jest ta postać, o której będziemy tu dzisiaj mówić? Tu autorka ma na myśli kobietę wyzwoloną, ale w takim przystępnym ujęciu. Nie jest to stereotypowo wyobrażana walcząca feministka, która wyrzekła się wszystkiego, co seksualne. Nie jest to sawantka, bardziej męska niż wszyscy mężczyźni razem wzięci, ani kobieta w dokładnie uczesanej fryzurze i szarej garsonce żyjąca samotnie. Jest to kobieta atrakcyjna, która wierzy we własne siły, osiąga zamierzone cele, prowadzi aktywne życie seksualne, cieszy się swoim ciałem i ciałem mężczyzny. Ma apetyt na życie i jest ciekawa, co to życie ma jej do zaoferowania. Potrafi bronić swojego zdania, zarabia sama na siebie i ma bogatą osobowość. Umiejętnie korzysta ze zdobyczy ruchu feministycznego. Kocha mężczyzn i oni odgrywają dużą rolę w jej życiu. To kobieta, która potrafi walczyć w imię uczucia, ale często odnosi rany. A że jest silna i dziarska, potrafi je też zadawać. I w pewnym momencie życia orientuje się, że ciągle gra w tę samą grę, a chciałaby już przestać, tylko nie wie jak.
A gra ta w uproszczeniu polega na tym, że pragnie samotnego wilka, który jest zdystansowany, niedostępny, więc robi wszystko, by go zdobyć, a kiedy jej się to udaje, nie potrafi go ani kochać, ani znieść jego miłości. Natychmiast widzi w nim pieska pokojowego i niestety ma go dość. Więc jeśli odnajdujesz siebie w tym opisie, to prawdopodobnie należysz do grona kobiet, które Maja Storch nazywa silnymi kobietami. W tym filmie spróbujemy zrozumieć, dlaczego silna kobieta tęskni do samotnego wilka, czeka na jego wiadomość, dostosowuje swoje życie pod możliwość spotkania. Rozczarowuje się, przeklina go, a gdy tylko pojawi się w jej progu, nie potrafi się mu oprzeć i ląduje z nim w łóżku. Podczas gdy w kontakcie z miłym chłopakiem z sąsiedztwa miło, acz stanowczo stawia granice, a przede wszystkim nie jest w stanie poczuć tego, co czuje do wilka. Na początku książki autorka powołuje się na wiedzę o archetypach na podstawie wkładu Carla Gustawa Junga w rozumienie ludzkiej psychiki. Archetypy są to pewne wzorce naszych zachowań. Tak jak zwierzęta mają instynkty, na przykład opieki nad potomstwem, instynkt godowy czy walki lub ucieczki w sytuacji zagrożenia, tak my ludzie mamy pewne atrybuty zależne od archetypu. W sensie biologicznym, poza sytuacjami wyjątkowymi, nasza płeć jest określona jednoznacznie. Natomiast płeć naszej psychiki nie. W żeńskiej duszy jest pierwiastek męski, który Jung nazwał animusem, a w męskiej duszy jest pierwiastek żeński, tak zwana anima. Zasada żeńska kojarzy się w naturze z ziemią, nocą, a także wodą. To spokój, cykliczna, powolna przemiana. Odpowiada za to, że coś jest, poczyna się i dzieje. Jest tym, co umie czekać i przyjmować. W tym sensie odpowiada za bierność. Zasada żeńska jest też pełna ciepła, miękka i płynna, bliska tonacji molowej. W tym sensie jest też kojarzona z tęsknotą i melancholią. Ale to, co kobiece, też może mieć pazur, być potężne i niebezpieczne, wabić, czarować, wpędzać w obłęd, tak jak archetypowa wiedźma czy czarownica. Tak jak też ma się sprawa z płodnością. Z jednej strony to życie i wieczny powrót, z drugiej śmierć i wieczny spokój. Zasada męska to dzień i niebo. Tu zamiast żeńskiego księżyca pojawia się słońce dnia, zamiast wody góra, zamiast miękkich i ciemnych tonacji molowych pojawiają się jasne i twarde tonacje durowe. Mamy tu linearny, zaplanowany rozwój. Zamiast cyklicznych, powolnych zmian mamy szybkie.
Mamy tu dążenie do urzeczywistnienia ładu, dlatego jest tu planowanie i różnicowanie. To, co męskie, jest aktywne i agresywne, nieustannie pnie się wzwyż. I tak jak podaje Maja Storch, nie pragnie upojenia, a trzeźwości, bowiem w świecie męskości ekstaza to stan budzący podejrzenia, bo za nią kryje się obłęd. Archetyp animusa i animy to pewne konstrukty. Nie są dobre ani złe, choć mogą budzić w nas różne uczucia. Tu pani Maja zdradza, że u silnej kobiety za sterami jej wyborów często stoi nieświadoma męska część, animus, oraz druga nieświadoma część, tak zwana postać cienia. Cieniem nazywamy te cechy osoby, które nie są przez nią uświadamiane lub są uświadamiane w niewystarczającym stopniu. Mamy tam wszystko to, co podczas naszego życia zostało odszczepione i wyparte, bo nie było pożądane przez otoczenie, w którym dorastaliśmy. Przykłady cienia, jakie podaje autorka, to człowiek, który zawsze pilnie wywiązywał się ze swoich obowiązków, w cieniu kryje leniucha. Adwokat, który jest zawsze nienagannie ubrany i bardzo pilnuje się, by ludzie przestrzegali zasad moralnych, w cieniu skrywa zataczającego się po rynsztokach włóczęgę. Osoba przestrzegająca surowych norm seksualnych w cieniu kryje nieokiełznanego lubieżnika. Mądrość ludowa głosi, że w każdym strażaku kryje się podpalacz. Co jeszcze mówi nam teoria cienia? Że im bardziej skrajna świadoma cecha, tym silniejszy cień prezentujący stanowisko przeciwne. Zawsze wierny i oddany rodzinie mąż pewnego dnia wychodzi po zakupy i już nie wraca. Zawładnął nim cień i postanowił przeżyć jakąś przygodę. Zorganizowana, odnosząca sukcesy pani dyrektor dużej korporacji porzuca betonowe biuro i jedzie na wieś do chaosu i natury. Większość ludzi boi się swojego cienia jako czegoś niegodnego, złego i odpychającego, bo tak było oceniane przez ich środowisko wzrastania. I nawet jak nie ma w nim nic złego per se, to spotkanie z cieniem jest dla nich bardzo trudne. Czyli mamy wstęp teoretyczny, archetypy, animus, męska część w psychice kobiety, anima, żeńska część w psychice mężczyzny i cień, czyli wyparte cechy naszej osobowości. Im bardziej oddalone od świadomości, tym silniej oddziałują z pozycji nieświadomej. I teraz jak to działa w przypadku silnych kobiet? Paradoks polega na tym, że im silniejsza jest kobieta na zewnątrz, tym bardziej bezradna jest jej wewnętrzna dziewczynka i tym większa tęsknota za dominującym macho, którego silna kobieta nie może zaakceptować. Na szczęście istnieje szansa na to, by cień pracował na naszą rzecz, a nie przeciwko nam. Należy wykonać pracę, którą nazywamy integracją cienia. Czyli jeśli na przykład, jeżeli zawsze muszę mieć wszystko idealnie zrobione, to gdy poczuję zmęczenie, mogę zdecydować się dojść do głosu wewnętrznemu leniuchowi.
I skorzystać na tym odpoczywając. W efekcie moja praca i tak będzie efektywniejsza. Autorka wyjaśnia, dlaczego tak chętnie jeździmy do krajów Ameryki Południowej czy Indii. Ludzie tam nie znają wewnętrznego leniucha, nigdy nie musieli go stworzyć, ponieważ ich kultura pozwala im na robienie odpoczynku w pracy. Stanowią dla nas inspirację, wracamy z myślami, a ludzie żyją tam jakoś inaczej, jakoś wolniej, spokojniej. Do pełni teoretycznego wstępu brakuje nam jeszcze zrozumienia działania mechanizmu projekcji. Projekcja to przypisanie drugiej osobie własnych, nieuświadamianych cech. Jak spotykamy osobę, która jest podatnym płótnem do tak zwanej projekcji cienia, czyli prezentuje cechy, które sami mamy, ale są wyparte, natychmiast czujemy do niej niechęć. To nie znaczy, że wszystkie osoby, za którymi nie przypadamy, są nośnikiem projekcji cienia, ale chodzi o takie, które budzą w nas szczególne wzburzenie. Maja Storch podaje tu, że reguła dotycząca diagnozy własnego cienia brzmi następująco. Pokaż mi człowieka, który doprowadza cię do furii, a pokażę ci twój cień. Wracając do silnych kobiet, jak wygląda cień silnej kobiety? Jeśli identyfikujesz się z postacią silnej kobiety i bliski ci jest poruszany tu dylemat w relacji z mężczyznami, zastanów się, jaki rodzaj kobiet cię irytuje. Autorka pisze tak. Własne doświadczenia, a także doświadczenia moich pacjentek mówią mi, że chodzi tu o typ kobiety, który ja sama określam mianem słodkiej idiotki. Chodzi tu o te skoncentrowane wyłącznie na sobie, słabe istotki, które z wdziękiem oddają się opiece mężczyzny, chętnie rezygnując z własnych aspiracji i własnego zdania. Kobiety te niekiedy mogą się pochwalić dyplomem wyższej uczelni, ale okazuje się, że zaraz po ukończeniu studiów wyszły za mąż i porzuciły wszelkie ambicje zawodowe. I kobieta tego typu ma być częścią mnie samej? Mnie, która własną pracą zarabiam na utrzymanie, która zajmuje odpowiedzialne stanowisko, zapraszam ukochanego na weekend na Malediwy i mimo ciężkiej grypy z czerwonym nosem pędzę na biznes lunch? Niestety tak. Silne kobiety gardzą kobietami, które postrzegają jako słabe i zależne, bo ciężko jest im uznać, że mają w sobie taką potrzebującą i tęskniącą część. W tym kontekście pogarda jest nie tylko cechą, ale jest mechanizmem obronnym, który chroni nas przed uznaniem, że coś jest ważne. Że może jest ważne, że mam w sobie taką część, którą widzę w tej kobiecie, która mnie irytuje, ale za żadne skarby nie chcę jej dopuścić do siebie. W następnym filmie zastanowimy się, jak doszło do tego, że silna kobieta rozwinęła w cieniu taką słodką idiotkę oraz co z tym zrobić, żeby wydostać się ze znanego dylematu. Tymczasem to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia.